Grudzień to oczywiście czas świąt Bożego Narodzenia, no i czas prezentów. Mikołaj ma pełne ręce, pełne sanie roboty. My teraz łączymy się z Laponią. Tam święty Mikołaj czeka. Dzień dobry, Mikołaju.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z Laponii.
Ja na początku się martwiłem, że nie dogadamy się, bo ja po lapońsku ni w ząb, a się okazuje, że święty Mikołaj jest takim obieży światem, że po polsku no mówi praktycznie jak Polak.
No, <laughs> jeden załatwiając sprawy paczek, załatwiając sprawy prezentów, no Mikołaj podróżując po tylu krajach, no musi znać no przynajmniej te 123 języki.
Jak przygotowania do świąt?
O, tutaj to pytanie jest właściwie do elfów, do skrzatów, które ze mną współpracują, bowiem my do świąt przystąpimy dopiero po 6 grudnia, czyli tak od 7 zajmiemy się typowo świętami, a 6 co mamy?
Imieniny Mikołaja.
Imieniny Mikołaja. I teraz, kochani, ja obiecuję, że w swoje imieniny przyjadę i te znamiastki prezentów do butów, do skarpet dostarczę każdemu w ciągu tej właśnie mikołajkowej nocy. I zauważcie, zauważcie, kochani, to są jedyne imieniny w kalendarzu, gdzie solenizant rozdaje prezenty.
No tak, no to my musimy jako redakcja coś Mikołajowi podrzucić. Z tej okazji będziemy wyjątkowi i damy coś dla Mikołaja. Jednak chciałbym się zapytać, czy kujawskie dzieci są grzeczne?
O, no nie ma <clears throat> niegrzecznych dzieci. Ja uważam, że nie tylko kujawskie, ale dzieci na całym świecie są grzeczne. Nie ma niegrzecznych dzieci. Czy ktoś ode mnie kiedykolwiek dostał rózgę? Chyba nie ma takich dzieci. Ja myślę, że ta rózga przysłowiowa, gdzie są dzieci straszone, to tylko wymysł, ale nie Mikołaja.
No dobrze, a jak święty Mikołaj omija te zakazy lotów? Specjalne zezwolenie jest od służb powietrznych?
<laughs> Zezwolenie. No jeżeli się lata między samolotami, to takie zezwolenie trzeba mieć. Natomiast jeżeli się lata nieco wyżej lub nieco niżej i swoimi ścieżkami, no to Mikołaj takiego zezwolenia nie potrzebuje. Renifery sobie dają z tym świetnie radę.
Omijają wszystko, do komina zawsze mnie dostarczą.
Jeszcze chciałbym się zapytać, jak ten Mikołaj wchodzi przez ten komin i to jeszcze tak, że nigdy jako dziecko nie mogłem zobaczyć, jak ten Mikołaj podrzuca te prezenty pod choinkę.
To jest właśnie tajemnica Mikołaja. Jak Mikołaj <clears throat> wchodzi przez ten komin? No, o wiele prościej, gdy ktoś mieszka w domku. Nieco trudniej, jak te bloki. No, tymi szybami, <clears throat> tymi wentylacyjnymi kanałami trzeba jakoś dotrzeć. Też sobie dajemy radę. Mówię dajemy, bo pomagają mi też wcisnąć się w ten komin właśnie renifery.
No dobrze, a co z elfami? One teraz, rozumiem, nawet nie teraz, tylko przez cały rok pewnie ciężko pracują nad przygotowywaniem tych prezentów, tak?
Tak, robią wszystko, żeby przede wszystkim na 24 grudnia wszystko było gotowe na 100%. A w międzyczasie jeszcze robią te dodatkowe prezenty, te nieco mniejsze, na 6 grudnia. Ale mówię, produkcja idzie całą parą przez prawie 11 miesięcy w roku. 2 tygodnie mamy wolnego zgodnie z tym, że trzeba mieć ten urlop. No więc 2 tygodnie zgodnie z kodeksem pracy, dwutygodniowy urlop mamy, a pozostałe miesiące praca, praca, praca dla dobra dzieci. I nie tylko.
No a zdalnie to chyba Mikołaj nie da rady pracować, nie?
To znaczy zdolnie, zdolnie, nie zdalnie, zdolnie. Mikołaj pracuje zdolnie, bo ma zdolne skrzaty. Więc to wszystko idzie w kierunku zdolnych skrzatów, które robią piękne prezenty, piękne upominki.
No dobrze, jeszcze chciałbym się zapytać. Co prawda mówią, że dobry kucharz nigdy nie zdradza swoich przepisów, a czy Mikołaj zdradzi przepis na to, jak w jedną noc obkrążyć cały świat i wszystkim dzieciom na całej kuli ziemskiej dać prezenty?
Dobrze, mam pytanie. Słychać mnie? Słychać? Bo tutaj mi coś przerywa na łączach.
Słychać, słychać.
Słychać. Mam takie pytanie w takim razie, odpowiadając na to pytanie, takie niecodzienne pytanie, czy umiesz, kochanieńki, dochować tajemnicy?
Umiem, oczywiście.
No to wyobraź sobie, że Mikołaj też.
<laughs> A jak w ogóle humor Mikołaja? Czy nie męczy już ta ciągła praca już od wielu, wielu, wielu lat nad tymi prezentami? Czy na przykład Mikołaj nie myślał kiedyś, żeby się przebranżowić i zostać prawnikiem, albo lekarzem, albo no chociażby kim jest? Kominiarzem. O, to jako kominiarz to chyba wprawę Mikołaj miał.
I jako kominiarz tak, a pozostałe te adwokaty, prezesi czy ja nie wiem, politycy, to kochaniutki, ja się nic nie zrobiłem, żeby mi tak źle życzyć. Ja nie przebranżowię się na pewno. Kominiarz może być kominiarz.
Chociaż tą jedną noc w roku, kiedy wchodzę przez te kominy, no to potem byś zobaczył strój Mikołaja i Mikołaja na koniec. To już wtedy robię jako kominiarz. Wiele razy sobie obiecywałem, że to będzie ostatni rok, kiedy docieram do dzieci. Niech ktoś wreszcie zacznie robić to może inaczej, może lepiej, ale niech przejmie schedę po Mikołaju. Ale jak przychodzi moment, kiedy rusza produkcja zabawy, kiedy przychodzą listy, chociaż powiem, że coraz trudniej jest realizować zamówienia. Kiedyś wystarczyła lalka, hula hop, kij do hokeja. A teraz, no to każdy by chciał. A komplet narciarski, komputery, telefony. Nie wiem, czy ja podołam za rok, czy za dwa. Myślę jednak, że jeżeli tylko Mikołaj, czyli ja, usłyszy, że przyszły pierwsze listy, to siadam, czytam i ta rezygnacja, to takie coś, co w człowieku siedzi, że już nie, że już nie, nagle się pojawia i tak, tak. I działamy dalej i tak przez tyle, tyle lat.
Czyli jednym słowem Mikołaj na emeryturę się nie wybiera. A czy dorosłym również prezenty dostarczacie? Czy dorośli również piszą listy do świętego Mikołaja?
No i to jest ta druga tajemnica, ale tutaj odpowiem, że dorośli też. Mówi się, że piszą tylko dzieci. Nieprawda. Dorośli też otrzymują ode mnie prezenty, bowiem każdy dorosły jest dzieckiem podszyty. Każdy kiedyś na 100% wierzył w świętego Mikołaja. Teraz przekazuje to z pokolenia na pokolenie, czyli co? Gdyby nie wierzył, by nie przekazywał. Gdyby nie pisał, by nie dostawał. A otrzymują, czyli Mikołaj jest, Mikołaj przybywa, Mikołaj przynosi prezenty dla dorosłych również.
Mam nadzieję, że widzowie telewizji Kujawy nie zdradzą tych wszystkich tajemnic, o których opowiedział nam Mikołaj. Zachowają je dla siebie. My już nie będziemy zabierać świętemu czasu, ponieważ grudzień no to taki czas, że roboty, no kto jak kto, ale Mikołaj ma mnóstwo. Łączyliśmy się dziś z Laponią, ze świętym Mikołajem. Mikołaju, proszę pozdrowić od nas wszystkie pracowite elfy.
I naturalnie dziękuję serdecznie, <clears throat> pozdrowię elfy, a jednocześnie, jeżeli mogę skorzystać, to za pomocą poprzez, albo jak kto woli, telewizję Kujawy, chciałbym wszystkie dzieci pozdrowić. Wszystkie dzieci na całym świecie, wszystkie dzieci we Włocławku również i te, co oglądają telewizję Kujawy i te, co nie oglądają. I doroślaki też. Kochani, Święty Mikołaj przybywa 6.
A później spotykamy się 24. I tego się trzymajmy.
Życzymy Wam wszystkim i dorosłym, i dzieciom udanego spotkania ze Świętym Mikołajem już 6 grudnia.